Dzień dobry. Sadowscy w terenie witają spod Dzikowca w Sudetach, w Górach Wałbrzyskich. To nasz cel dzisiejszy. Nowa wieża na Dzikowcu.
Ma, a to jest stara.
Po drodze, po drodze będziemy mieć starą wieżę na Dzikowcu, ośrodek narciarski.
A się tylko byłeś starej. No, nie byłeś starej, tylko
Dzisiejszy, dzisiejsza trasa liczy jakieś siedem kilometrów teoretycznie według mapy C Z. dwie godziny czterdzieści minut netto.
zielonym
Jest poniedziałek, czternastego lipca.
Zielonym psem. Nie, co tam?
Szlak wiedzie dosyć stromą drogą podjazdową na górę, oznakowany takim symbolem wieży, ale i żółtym, czerwonym i zielonym szlakiem. Tylko że znacznie rzadziej. Idą dziewczyny, wszystkie trzy. Z tyłu goni nas pies. No chyba pokonaliśmy najstromszy odcinek. Weszliśmy chyba na grzbiet i teraz grzbietówką, drogą grzbietową zdążamy najpierw do starej wieży przy górnej stacji wyciągu, a potem na nową, ultra nowoczesną ponoć wieżę na szczycie Dzikowca. Mamy jakieś lokalne gołoborze. Klara, masz kamienie. Tylko uważaj, są luźne.
Tak, wiem.
Osiągamy starą wieżą, wieżę widokową na górnej stacji wyciągu Dzikowiec. Wieża była fajna, dopóty na szczycie Dzikowca nie wystawiono nowej, olbrzymiej wieży i ta straciła na popularności. osiemset dwanaście metrów nad poziomem morza. Park Krajobrazowy Sudetów Wałbrzyskich. Masyw Dzikowca i Lesistej Wielkiej. I wieża widokowa. Wieża na Dzikowcu.
Dam sobie radę.
Tam mamy w głębi po lewej Trójgarb, tutaj Chełmiec, w dole Wałbrzych, w głębi Ślęża, Wołowiec Kozioł, Borowa, najwyższy szczyt Gór Kamiennych, Wielka Sowa, Stożek Wielki.
Po niespełna piętnastu minutach od drewnianej wieży, co przed chwilą byli, widzieliście, dochodzimy do nowej super wieży, wieży bez schodów. Wieża widokowa na Dzikowcu. No, potężna wieża. Widok jest dużo obszerniejszy niż z tej wieży niskiej, którą mamy tam na dole. Wielka Sowa, Borowa. Tam wystaje Waligóra. Tam Waligóra wystaje. No, nie powiem. Nie powiem. Tam mamy Kralowski Špicák. No i oczywiście Śnieżka. Ale że na takiej wieży, za takie pieniądze nie ma panoramy opisanej? Wałbrzych, Boguszów Gorce, rodzinka na szczycie, kamerki. Skoro tu są Karkonosze, to tu będą oczywiście Izerskie Góry. Wysoka Kopa. I tak się schodzi właśnie z wieży na Dzikowcu w pełnej panoramie. Polecamy wejście na wieżę na Dzikowcu. Jest rewelacyjny widok przy dobrej widoczności. Wadą jest tylko to, że nie ma panoramy opisanej. To jest duży, duży błąd dla tych, co przyjeżdżają spoza Sudetów. Aha, jeszcze jedno. Jak się wchodzi lub schodzi i wiatr wieje, to ta wieża cała się buja. I ludzie, którzy mają lęk wysokości przy tych barierkach, to szczerze mówiąc idą pełni nadziei, że zejdą spokojnie na dół.
No.
Słuchaj, tamto co to jest?
Tamto co to jest?
No, bo ja już zgłupiałam całkiem.
Ja też. Zaczęliśmy zejście z masywu Dzikowca w dół w kierunku Boguszów Gorca. Zielonym szlakiem cały czas wędrujemy. I idąc leśną drogą dochodzimy do dolnej stacji wyciągu na Dzikowcu. Tam stoi nasz samochód. Wita nas cisza i spokój. Mamy dziewięć kilometrów na liczniku i trzy godziny trzydzieści osiem minut. To ciekawe, bo mapy C Z pokazywały niecałe siedem kilometrów. Nie wiem, skąd taka różnica jest. O, i tutaj mamy niedokończony ośrodek, ośrodek wypoczynkowy chyba. No, raczej ruina totalna. Ale to chyba nic nie jest czynne dzisiaj, żeby napić się jakiegoś piwka czy czegoś takiego. Chyba nic takiego tutaj nie ma. Zosiu, zobacz, czy może coś tu otwarte, żeby się jakieś coli napić albo co. Nie wiem, no tak. Albo pie-, albo jakąś pieczątkę Klarze wbić. Tylko zobacz, czy jest coś otwarte. Tam coś jest otwarte. Tam. No stok wygląda na krótki, ale bystry.
Mama, znajdę cię.
No niby pieczątka jest. Nawet ją widać, ale co z tego, jak jest za szybą.
Hello! Dziś jesteśmy na Koziej Przełęczy. Ale nie na tej w Tatrach, tylko na tej w Górach Wałbrzyskich. Dziś chcemy wejść na najwyższy szczyt Gór Wałbrzyskich, Borową. Chociaż oficjalnie najwyższym szczytem w, z, na liście Korony Gór Polskich jest Chełmiec osiemset pięćdziesiąt jeden ma, y, chociaż Borowa ma osiemset pięćdziesiąt trzy, ale oficjalne jest osiemset sześćdziesiąt cztery wysokość Chełmca, gdyż została zmierzona na szczycie wieży widokowej. Faktyczna wysokość osiemset pięćdziesiąt jeden, a Borowej osiemset pięćdziesiąt trzy, dlatego to faktycznym najwyższym szczytem Gór Wałbrzyskich jest właśnie Góra Borowa ze słynną ścianą płaczu, którą wiedzie czarny szlak od Koziej Przełęczy. Na Borową można wejść także czerwonym szlakiem, takim bardziej łagodnym, dłuższym i łagodniejszym w pięćdziesiąt minut, a czarnym, stromym w trzydzieści. Rozpoczynamy strome podejście. No jest faktycznie stromizna. O. No i już jesteśmy na Górze Borowej. Zajęło nam to z Klarą dwadzieścia siedem minut, więc trzy minuty szybciej niż szlakowskaz. Tak, piękna wieża widokowa. Szczyt jest za, zalesiony. Wieża widokowa na Borowej. Zaraz zobaczymy. A tu są kosz osiem, szesnaście i pół metra. Poziom, poziom podestu piętnaście trzydzieści. U siebie w plecaku ma wodę.
Nie, nie jestem.
O, jak dzisiaj pięknie ślęże widać. Ślęża tam. Tak, wielka sowa.
Widać tam.
Wielka sowa, tak.
Gdzie? A wiesz co, wiesz dlaczego? Bo ona płakała troszeczkę.
Na Borową weszliśmy czarnym szlakiem od Przełęczy Koziej. A schodzimy tam na dół, też na Przełęcz Kozią, ale najpierw na rozdroże pod Borową, potem na Przełęcz pod Borową i z tyłu dookoła na Przełęcz Kozią z powrotem. Mamy stąd do Wałbrzycha jest tylko godzinę i pięć minut, więc do Wałbrzycha głównego na stację, więc można sobie z Wałbrzycha spokojnie na popołudniową wycieczkę stąd podskoczyć. Rozdroże pod Borową dziesięć minut, Przełęcz pod Borową dwadzieścia i Przełęcz Kozia trzydzieści minut czerwonym szlakiem.
One. All right. Come on. Yeah. Here we go. Yeah. A two, three, four. Come on. Let's go. Yeah. All right.
Mhm. Piec jak należy, pytanie, aha.
Nie, się należy być dziadzia. Din, din.
Lecz zdębiał obiad podają, aha.
Robią obiad podają. Haha.
Bo z kaczki zrobił się
Zrobił się
Zrobił się zając,
zając i w tej
zając.
aha.
wesołej atmosferze schodzimy już drogą stokową z Borowej.
No nie.
Przed nami
Tata.
Cały w dodatku
Zacu.
Przełęcz pod Borową
w aha.
Polaskach.
i zaraz za nią Kozia Przełęcz.
Tata.
Cała to była dziwaczka, aha.
Była Siłaska.
Dziwaczka i spacer tą oto drogą w cieniu jest bardzo miły, sympatyczny, lekko z górki.
Chyba ja.
I tutaj już jest super. To chyba jakaś droga rowerowa też tędy biegnie.
Ja cię.
Także
No.
Teraz
A może coś innego?
Zwłaszcza z górki. Tak. Co zaśpiewamy teraz?
No i tak sobie wędrujemy po lesie. Tarara.
A co teraz będziemy śpiewać?
I jesteśmy na przełęczy pod Borową. Bardzo duży węzeł szlaków. O, a, a na przełęcz Kozią mamy stąd raptem pięć minut. Tam jest jakieś, jakaś stromizna. Przełęcz pod Borową rozdziela szczyt o nazwie Sucha z Borową. Dzień dobry. Zbliżamy się do Koziej Przełęczy. Kozia Przełęcz oddziela z kolei Borową od Koziej, Koziej Góry. Też potężna stroma kopa przed nami. Mała autopoprawka. Nie kozia, tylko kozioł. Czyli Kozia Przełęcz oddziela szczyt o nazwie Kozioł od Borowej. I na dziś zakończyliśmy naszą wędrówkę po górach wałbrzyskich, po zdobyciu Borowej, wejściu na wieżę i docieramy do samochodu na parkingu.
Rozwaliła mi.
Do zobaczenia następnym razem na innym szlaku. Na razie, hej, cześć!